Siemano, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony PRAWUs, znajduję się w Buddaplay razem z ATB Gaming. I może od razu pierwsze pytanie do chłopaków, dlaczego Buddaplay?
Dlaczego Buddaplay? Najlepsza lokalizacja. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że tu jest aż takie warunki profesjonalne, jest super, wszystko co nam potrzeba, możemy sobie na spokojnie omawiać wszystkie taktyki, dopracować wszystko sobie na spokojnie. No jest super, po prostu wszystko czego nam potrzeba, niczego nam nie brakuje.
Okej, słuchaj, a czy waszym zdaniem to jest jedyne miejsce do zrobienia bootcampu, czy w ogóle zwiększenie ilości takich lokali do trenowania pomogłoby, powiedzmy, polskiej scenie na zwiększenie poziomu, bo tak naprawdę, no nie wiem, wiadomo, że jest ta trójka najlepsza. Powiedzmy sobie, wy jesteście chyba taką drużyną, która próbuje się wbić, przebić się do tej trójki, ale poza wami ktoś jest jeszcze, jakaś polska drużyna, która z wami może rywalizować na takim równym poziomie?
Wydaje mi się, że tak. No teraz powstaje naprawdę sporo fajnych teamów w Polsce, wszystko to fajnie idzie do przodu. A powstanie takich właśnie lokali jak Budda, no super sprawa, no naprawdę. Takie lokale są bardzo przydatne. No wszystko można dopracować sobie, jak kto sobie <laughs> wyobraża, tak.
Dobra, to teraz następne pytanie. Przygotowujecie się do lana w Płońsku, tak? Lan w Płońsku będzie w ten weekend? Coś takiego? Od czwartku, tak? Jak idą te wasze przygotowania? Może teraz Sany się wypowie.
Proszę bardzo, młodziak.
No, w wakacje było mniej czasu do trenowania, wiadomo, były wyjazdy różne, było mniej tego czasu, dlatego postanowiliśmy zrobić ten bootcamp, żeby popracować nad tymi wszystkimi taktykami, jeszcze nowe trochę powymyślać, żeby było lepiej i no idziemy do przodu, staramy się, żeby to na ostatni guzik było dopięte właśnie w czwartek, żebyśmy pojechali do tego Płońska już przygotowani na 100%.
Okej, to jeszcze do tego Płońska. Grupy już chyba były dzisiaj wylosowane, albo wczoraj nawet. I kogo tam wylosowaliście?
O kurczę.
Znaczy, jeszcze raz. Czy jest ktoś, kogo obawiacie się w grupie? W ten sposób może.
Znaczy w grupie myślę, że się nikogo nie obawiamy, ale no wiadomo, będziemy szanować przeciwnika, ale myślę, że jesteśmy na tyle przygotowani, że grupy powinniśmy gładko przejść. Gorzej już będzie w fazie pucharowej, finałowej.
Okej, z tego co wiem, to tak, będzie na pewno drużyna Izaka, chociaż nie wiem, czy Izak z Koksami jest jakimś problemem dla takiej drużyny, która ćwiczy regularnie. Będzie też Gamers 2?
Gamers Student.
Ktoś jeszcze z takich znanych teamów? Bo ja wiem, jeszcze SC.
SC.
No tak, SC też jest zresztą na bootcampie u siebie, tak?
Tak jest, w Niemczech.
Okej.
W Niemczech są.
Okej. Dobra, to jeszcze teraz zahaczymy o Sanego. Sany, pytanie do ciebie. Jak polecasz swoim, nie wiem, kolegom, rówieśnikom, co zrobić, żeby się wybić? To jest takie standardowe pytanie, które chyba będę każdemu zadawał, bo ty jednak jesteś chyba najmłodszym zawodnikiem w tym zespole. No i pytanie, co ty zrobiłeś, żeby ciebie chłopaki, nie wiem, zauważyli, wzięli do teamu? Czy musiałeś, nie wiem, jakoś się wyróżnić, czy jakieś inne taktyki zastosować?
Na pewno trzeba się pokazać na jakimś turnieju lanowym, żeby czołówka widziała, że jednak potrafi się strzelać. No trzeba dużo trenować bardzo, no trzeba poświęcić trochę tej grze tego czasu wolnego, żeby jednak to wyglądało jakoś. No i tak mówię, no bardzo dużo jeździ na te lany, żeby pokazać się tej czołówce i na pewno zostanie się wychwyconym przez kogoś z lepszego polskiego teamu.
Zapomniałeś o lekcjach UMF.
Okej, następne pytanie. Teraz może zapytam się chłopaków o waszą organizację, ATB Gaming. To jest dla mnie dosyć nieznana organizacja. Chyba pojawili się razem z wami tak naprawdę na scenie. Nie słyszałem o nich wcześniej. No i tak standardowo, co ta organizacja może zaoferuje wam? Czy mieliście jeszcze jakieś inne organizacje polskie lub zagraniczne do wyboru, zanim zdecydowaliście się do nich dołączyć? Jakie są w ogóle wasze wrażenia z kontaktem z organizacją? Czy w ogóle wy macie kontakt z, nie wiem, właścicielami, czy tym tylko zajmuje się na przykład wasz menedżer apaxi, który stoi teraz za kamerą i go nie widać? Może teraz do emems-a poleci mikrofon.
No więc tak, no, rozkminiać nad innymi organizacjami nie było sensu. Wydaje mi się, że
Bo jesteśmy patriotami, mieliśmy wiele propozycji, ale wybraliśmy tą polską.
dostaliśmy taką ofertę, że moim zdaniem nie było nad czym myśleć nawet. Po prostu przyjąć, grać, no, stworzyć, zaczynamy grać, a już organizacja daje nam takie warunki, więc nie było sensu raczej się rozglądać. Nikt by nam czegoś takiego nie zaproponował. A co więcej, wspierają nas dobrze, jak widać to, że możemy tutaj być, później na Płońsku. Wszystko idzie po dobrej myśli.
Okej. Muszę coś ogarnąć na to machanie mikrofonu, bo to jest głupie. <laughs> Jakiś patyczek. Dobra. <laughs> Okej, czas na ostatnie pytanie. W Płońsku mam nadzieję, że dacie sobie radę. Liczę na top 1 albo na... Właśnie, na top 1, dobra, top 1. Miejmy nadzieję, że top 1 będzie. Czy poza Płońskiem planujecie coś? Jakieś lany jeszcze w wakacje? Nie wiem, z tego co słyszałem jest jeszcze CGS. Czy poza lanami w tym roku planujecie brać udział w jakichś kwalifikacjach do większych turniejów online, jakichś lig typu SLTV, SEA i tak dalej, i tak dalej. Także teraz może luz.
To będzie ciężka.
Za dużo to nie powiem, bo się nie orientuję, ale co będzie, no to gramy oczywiście i liczymy na to, że nas zaczną zapraszać na jakieś fajne turnieje, bo teraz o nas nikt nie słyszał i miejmy nadzieję, że jak najwięcej o nas zacznie się mówić i wtedy sobie pogramy na wyższym poziomie jak najbardziej. A z tych większych turniejów, no to nie wiem, czy do czegoś są jakieś kwalifikacje teraz, czy nie? Bo ja nie wiem.
Ciągle się coś pojawia, jakieś fajne turnieje, teraz ten RGN, co tam wpisowe ileś tam było, to dużo tych turniejów teraz się pojawia.
Ta. No to pojedziemy oczywiście, mamy możliwości, to gdzie nas co będzie, to sobie pojedziemy i wygramy, nie? Bo tylko po to się jeździ.
Dobra. Kogoś jeszcze chcecie pozdrowić, to sobie przekażę akurat mikrofon.
No, dzięki.
Sany chciałby kogoś pozdrowić.
Oczywiście, że chcę. Ja też chcę.
Ja chciałbym pozdrowić moją super dziewczynę.
Odwrotnie mikrofon.
Tak?
No, odwróć.
To czerwoną lampką mam siedzieć?
No.
No mów.
Chciałbym pozdrowić moją super dziewczynę Natalię i menedżera Apaxiego oraz jego dziewczynę Ewelinę.
Ja oczywiście też chciałbym pozdrowić moją super dziewczynę Gabrysię. I Prometheus from Gfinity, best regards <laughs> from ATB Gaming.
Okej, także to byłoby na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za udzielenie wywiadu. Miejmy nadzieję, że poradzicie sobie w Płońsku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Jeszcze nie. <laughs>
No ja chciałem pozdrowić oczywiście naszego szefa, Adzia, bardzo w porządku gość. Nasze szefostwo i super kontakt jest. Naprawdę, jeżeli złoży wam propozycję, bierzcie go i trzymajcie mocno.
Dobra, i tym miłym akcentem kończymy ten filmik, tak więc dzięki za oglądanie, pamiętajcie o subskrybowaniu, łapkowaniu i tak dalej. Trzymajcie się, siemano. Dobra.
Aż mnie to zabolało.
Aż się spociłem.
A ja też trochę, ale tutaj tylko na plecy.
A ja na dół.